Sport jest tak naprawdę nauczycielem życia. Nie ma możliwości, żeby ten sam cykl treningowy powtórzyć w kolejnym roku. Dla nas nauka, ciągła zmiana, ciągłe doskonalenie jest naturalne. Nie uświadamiamy sobie tak naprawdę, że lekką atletykę uprawiamy od pierwszych naszych dni, bo skaczemy, rzucamy, biegamy, więc tak naprawdę jak sobie spojrzę wstecz, to ta przygoda z lekką atletyką zaczęła się na podwórku, a dopiero później poprzez nauczyciela W F u trafiłam na trening lekkoatletyczny. Nie wyobrażam sobie sytuacji, kiedy nagle kończy się moja przygoda sportowa i robiłam coś, co kochałam i nagle to porzucam. Tak naprawdę udało mi się stworzyć formę pozostania w nim. Pierwszym pomysłem był fundusz stypendialny, bo ja jako młoda zawodniczka też byłam wspierana przez kilka fundacji i dzięki temu mogłam rozwinąć skrzydła i pójść do przodu. Fundacja tak naprawdę powstała jako twór księgowy do obsługi funduszu. Ale w momencie, jak się jeden projekt pojawia, to zaczęły się sypać pomysły na projekty. Stąd lekkoatletyczne kampy, stąd lekkoatletyczne tury, Kinder Joy of Moving, alternatywne lekcje W F u, platforma sportowo-edukacyjna. W tym roku wspólnie z Teatrem Pleciuga stworzyliśmy spektakl o tematyce sportowej, Gong. Tego, czego nie znosiłam w treningu takim profesjonalnym, czyli biegania, to teraz jest to mój sposób na odreagowanie, na reset głowy. I moja druga pasja, czyli psy. Wcześniej z moim pierwszym psem nawet uprawialiśmy agility, czyli skakaliśmy przez przeszkody. Radio było cudowną przygodą, która naprawdę rozwinęła moją głowę, moje postrzeganie, sposób wypowiadania się. Gdy mówię o tym, że skakałam o tyczce z lękiem wysokości, to niewielu mi wierzy, ale rzeczywiście tak było. Tak naprawdę można zapanować nad swoimi strachami. Wystarczy powtarzać je automatycznie. Staram się uświadomić dzieciakom, że najważniejsze w uprawianiu sportu jest to, żeby to sprawiało radość.